Dzisiaj będę kolorować miotacza muszli Gale'a. Zaczynam od oczu. Oczy skończone. Teraz ręce. Ręce skończone. Teraz cała twarz Gale'a i nos też w sumie. Twarz i nos skończone. Teraz sandały. Obydwa oczywiście. Sandały skończone. Teraz bluzka. I z tymi kreskami też. Bluzka z tymi kreskami. Bluzka skończona. Teraz to taka torebka na pieniądze. Torebeczka na pieniądze skończona. Teraz spodenki. Spodnie skończone. Teraz cała ta maszynka. Maszyna skończona. Teraz to. To skończone. Teraz reszta. Pokażę efekt końcowy. Oto efekt końcowy. Jeszcze subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. To by było na tyle. Cześć!